No i siemanko, Miedzianego. Dzisiaj podsumowanie Olimpiady Miedziowej. Powiem Wam, że w tym, w tamtym tygodniu, bo to za tamten tydzień nie miałem zbytnio czasu działać, ale, ale coś tam działałem. Wrzucimy sobie pojemniczek, wytarujemy. Powiem Wam, że wczoraj byłem na, yy, na targach staroci. I takie fanty sobie kupiłem, że masakra. Zobaczycie już niedługo. Wrzucę z tego filmiki. No kilogram wpadł. Tysiąc dziewięćdziesiąt siedem. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Zgadza się, zgadza. Jak wrócę do Polski, to sobie to zważę wszystko, jak wtedy zważyliśmy. Dobra, ja piję kawkę i oglądam chłopaków. Teraz leci Mario, Mario, przepraszam, yy, Kaniów, Artur. Trafił tam sporo złomu. Pozdrawiam Cię, Artur. Wczoraj też wygrałem na kanale Cztery Strony Złomu sztabkę. Bardzo się cieszę. Dziękuję również. A Was co? Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć.